Cześć Wam. Śmiało mogę tutaj użyć stwierdzenia, że legenda powraca. Od niedawna na półki naszego sklepu wróciła z powrotem znana Wam bardzo dobrze marka Kryston. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować ich chyba flagowy produkt, szczególnie osobom, które dopiero rozpoczynają swoją przygodę z wędkarstwem karpiowym, ponieważ starzy wyjadacze na pewno doskonale ten produkt znają. Mam tutaj przed sobą plecioneczkę Kryston QUICKSILVER Shock Leader. Jest to plecionka strzałowa, która jest niesłychanie wytrzymała, którą można stosować zarówno do tworzenia odpornych na przetarcia strzałówek, jak i mega mocnych przyponów do zadań specjalnych. Jej cechami charakterystycznymi jest przede wszystkim mega duża odporność na przetarcia oraz wytrzymałość na węźle, co doskonale sprawdzi się w łowieniu w zwalonych drzewach, na ostrych górkach oraz w miejscu, gdzie macie bardzo dużo muszli na dnie. Na takiej szpulce znajduje się 20 metrów bieżących strzałówki. Występuje ona tylko i wyłącznie w kolorze takim brązowym, który doskonale maskuje się z dnem. Występują trzy wytrzymałości: 25, 35 oraz 45 lb. Śmiało mogę powiedzieć, powtórzę to jeszcze raz, że jest to strzałówka do zadań specjalnych i do łowienia w naprawdę mega trudnych warunkach, gdzie inne strzałówki Was zawodziły. Sprawdźcie to sobie.